W ręce Twe, Panie, składam ducha mego. W ręce Twe, Panie, składam ducha mego. Bądź dla mnie skałą schronienia, warownią, która ocala. Ty bowiem jesteś moją skałą i twierdzą. Kieruj mną i prowadź przez wzgląd na swe imię. W ręce Twe, Panie, składam ducha. W ręce Twoje powierzam ducha mego. Ty mnie odkupisz, Panie Boże. Weselę się i cieszę Twoim miłosierdziem, boś wejrzał na moją nędzę. W ręce Twe, Panie, składam ducha mego. W Twoim ręku są moje losy. Wyrwij mnie z rąk moich wrogów i prześladowców. Niech Twoje oblicze zajaśnieje nad Twym sługą. Wybaw mnie w swym miłosierdziu. W ręce Twe, Panie, składam ducha mego. Alleluja, alleluja, alleluja. Alleluja, alleluja. Błogosławiony, który przybywa w imię Pańskie. Pan jest Bogiem i daje nam światło. Alleluja, alleluja, alleluja.